Witam, to jest wideo z mojej jazdy próbnej Tesla Model trzy Standard Range, napęd na tylnie koła. Jestem w trakcie zmiany samochodu. Już testowałem różne modele. A ogólnie tej trójki nigdy nie brałem pod uwagę ze względu na te przyciski do zmiany kierunkowskazów na kierownicy i za brak kamery z przodu. Ale teraz jak się zamawia Model trzy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to z powrotem dołożyli te prawdziwe manetki do, do zmiany kierunkowskazów. Jest też kamera i też zwiększyli zasięg. Long range na tylnie koło ma teraz chyba siedemset pięćdziesiąt kilometrów W L T P, a ten na cztery koła sześćset sześćdziesiąt, więc jakaś poprawa, nie wiem, pięć procent może. A ogólnie jak się tym jeździ? Hmm, powiedział, że bardzo dobrze się tym jeździ. Wygodne fotele, dobrze trzymają po bokach, dobra jędrność. Do tej pory uważałem zawsze, że Volvo najbardziej mi, e, pasowało, jeśli chodzi o, o ich fotele, ale teraz bym powiedział, że Tesla bardziej mi odpowiada. E, to są nawet te same fotele, co są w modelu Y, tam tak samo mi się bardzo podobały. Za kolejną zaletę bym powiedział, że jest to układ kierowniczy, jest, e, bezpośredni, dobrze wyważony. Przypomina mi ten trochę właśnie, co mam w, w, w Mazdzie trzy, e, tylko jeszcze bardziej bezpośredni. A ostatnio jak jeździłem różnymi samochodami, to wszystko wydawało się takie bardzo gumowe i, i nie czułem się, jakbym prowadził samochód, tylko grałbym w jakąś grę komputerową. Czyli tu jest wielki plus. Za kolejny plus uważam, e, materiały tutaj. Wszędzie są miękkie materiały. Tutaj deska jest miękka, tu jest bardzo miękko, to jest miękka, fajna wstawka. U góry jest w miarę miękko. Pod, e, podłokietniki nie są aż tak bardzo miękkie. Są ładnie wyścielone. Tu jest fajna wstawka. Tutaj ta konsola. Może nie bardzo miękka, ale jest miękka. Na dole jest wyścielone i miękko. E, A tu już właściwie nawet, e, niemieckie marki nie robią <laughs> wyścielonych tych schowków, e, tam gdzie są te butelki. Także duży plus. I wiele osób, e, no, właściwie nie chce wierzyć, że są dobre materiały, jak, jak się o tym opowiada, ale może dlatego za, za to, że wszystko tak wygląda tutaj szaro, że nie ma finezji, jest pusto tak.
Podobają mi się też te wszystkie schowki tutaj. Są dwa głębokie schowki, to naprawdę głębokie. I do tego jeszcze mamy tamto po prawej stronie, który jest chroniony kodem PIN, jeśli chcemy. A także też ogromny plus. Przeszkadza mi trochę to, że jak trzymam dłoń na kierownicy, to nie widzę do końca tutaj tego wyświetlacza. I nawet jak włączam jakiś, jak włączam migacz, to mi trochę przesłania to widok. Teraz to dobrze widać. <laughs> Za minusy jest taki właśnie minus, aż mnie śmieszy. To jest indykator martwego pola. To jest taka dioda wstawiona gdzieś. Nie wiem, teraz jej nie widzę. Że nie ma tego w lusterku, tylko jak kiedyś było takie czasopismo w latach dziewięćdziesiątych Młody Technik, czy Młody Elektro... Młody Technik, że można było sobie zrobić tam no, różne rzeczy, zmontować samemu. To właśnie tak to badziewnie wygląda. Teraz jadę na takie specjalne rondo, co są kolejne. Tam niby sprawdzać samochody, jak się zawieszenia zachowuje. Tu będą te kolejne. No i mówię, i teraz migacz i nie wiem jak włączyć ten migacz, że wyjeżdżam z tego tam. <laughs> Z masakra. <laughs> A, co za badziew. A jeśli chodzi o te same kolejne, no to moje auto przepłynęło po tym. Czułem, że trochę tam są nierówności, ale, ale w niektórych samochodach to aż miałem uczucie, jakby koło miało mi odpaść, tak boksowało, to było w Hyundaiu Tucson. Co mi przeszkadza trochę tutaj w tym samochodzie, to ogólnie widoczność, te masywne słupki A. Jak wjeżdżam z różnych skrzyżowań, to zawsze muszę głowę wychylić i zobaczyć dwa razy, czy naprawdę nic nie, nic nie jedzie. A to jest duży minus. W Y tak nie miałem. W Y widoczność była rewelacyjna. Fajnie, że auto tak samo rusza, jak jest adaptacyjny ten pomot, czy tam ten autopilot. Co prawda mógłby to zrobić żwawiej, ale... <laughs> Teraz dobrze, źle nacisnąłem, no widzicie? <laughs> Masakra. O, ja cię kręcę. Kolejna rzecz, co mi przeszkadza, to jest to, że jest dość nisko sufit i ciągle go widzę. <laughs> Ja mam tylko metr osiemdziesiąt trzy, a zdecydowanie nigdy nie siedziałem w samochodzie, który mi by tak zasłaniał widoczność u góry. Także, no tak jak wspomniałem, gruby słupek A i niski dach psuje dosyć bardzo widoczność. Jeśli chodzi o samo wyciszenie, to uważam, że jest nawet ok. Nie jest jakoś tak, no nie wiem, super cicho, ale jest zdecydowanie cisze niż w mojej Maździe, która już jest wyciszona <laughs> przeze mnie. Ale nie jest tak cicho jak na przykład w Volvo i nie jest zdecydowanie tak cicho jak w Xpengu G sześć. Tu będzie kolejny dobry test, dlatego że jak będę wjeżdżał z powrotem na tą autostradę, to też są dosyć duże kolejny i niektóre auta tam skaczą dosłownie <laughs> przy większej prędkości. Nawet spoko było. Też podskakiwało, ale, ale nie było źle. Teraz jeszcze zrobię taki krótki test jazdą wieczorem. No, trochę wątpię, żeby było <laughs> widać, ale spróbujemy. Ja jeszcze nie opowiadałem o tej zmianie biegów z monitora. Nie mam problemu z przyzwyczajeniem się do tego. W ogóle mi to nie przeszkadza. I tak sobie pomyślałem, Jak testowałem i jeździłem różnymi samochodami, to większość z tych samochodów miała jakieś własne rozwiązanie, że albo była jakaś dźwignia przy kierownicy tutaj, albo była jakaś gałka w, w środkowej konsoli, albo było pokrętło w środkowej konsoli, albo była <laughs> gałka, którą się obracało przy kierownicy. I też jak to używałem, nigdy się zbytnio nie zastanawiałem, że to jest jakieś inne rozwiązanie. Po prostu człowiek się przyzwyczai. I tak samo jest z tym rozwiązaniem na, na wyświetlaczu. Nie brakuje mi żadnej fizycznej dźwigni zmiany biegów. Teraz włączę autopilota. Zobaczymy, jak sobie radzi o zmierzchu. Ładnie. Bardzo dobrze trzyma się w pasie. Ale bym powiedział, że rewelacyjnie. Moja Mazda już by wyleciała tutaj <laughs> parę razy z drogi. Dobra, przejmę kontrolę. A co do samych świateł, tych matrycowych, to też uważam, że dobrze świecą. Nie mam w ogóle zastrzeżeń. Nie mogę się zbytnio wypowiedzieć, czy ogólnie, czy dobrze wyłączają pola, bo akurat nie miałem okazji zbytnio przetestować. Może jeszcze później przetestuję, ale jeśli chodzi o samą wiązkę światła, jak daleko świeci, to jest dobry poziom. <laughs> Za każdym razem właśnie jak skręcam, to się a, patrzę na tę kierownicę z tymi kierunkowskazami. A to jest tragedia. Mamy całe szczęście, że naprawili ten błąd i teraz w każdym samochodzie nowym będzie to, będzie to stare rozwiązanie. I też jeśli ma się stare auto, to można za, zamówić, to jest chyba nie za sześćset albo siedemset euro, że można zamontować z powrotem. Tylko trochę no, głupio, że musisz samemu pieniądze wykładać po to, żeby rozwiązać problem, który firma sama zrobiła. Może nawet ten podstawowy model super przyspiesza. Aż wciska w fotel. Nie pamiętam, czy mówiłem coś o samym zawieszeniu. Zawieszenie jest twarde, ale nie jest tak niekomfortowe. Tak jak na przykład to było w Y, w tym starym Y. W nowym Y też jest bardzo fajne. Ale czuć, że jest sztywno.
Ze wszystkich samochodów, jakimi kiedykolwiek jechałem, z nowoczesnych, to bym powiedział właśnie, że ten stary Y miał najgorsze zawieszenie. <laughs> No, na początku tego wideo jeszcze wspomniałem o siedzeniach, że wydaje mi się, że są takie same jak w nowym modelu Y, ale po pierwszym dniu, jak się przesiadłem z powrotem do Y, to uważałem jednak, że tylnia część foteli w Y jest bardziej komfortowa, jest bardziej miękka, tak jakby było, nie wiem, więcej materiału wypchanego, jednak tam lepiej mi się siedziało. Znowuż był krótki zamysł, zanim <laughs> nacisłem na kierunkowskaz. Pogoda naprawdę jest kiepska na jazdy próbne. Chociaż z drugiej strony widać, jak auto się zachowuje w każdej sytuacji. A jeszcze muszę powiedzieć, że jak wjeżdżam w takie wielkie kałuże, to czuję, że właściwie słyszę, że nadkola są źle wyciszone, bo słychać takie właśnie wyraźne uderzenie wody o, o nadkola. Ja tak samo miałem w swojej Maździe, zanim ją wyciszyłem. Że tu należałaby się lekka poprawa. A ten monitor martwego pola, co jest na wyświetlaczu, przy takiej pogodzie totalnie bezużyteczny. Nic tam nie było widać, nie dosyć, że ciemno, a to jeszcze pełno wody na kamerze było. Ja uwielbiam tą kierownicę. Cały ten układ kierowniczy. Dla mnie największa zaleta tego samochodu. Już dawno nie, nie czułem tak, takiej przyjemności z prowadzenia właśnie ze względu na, na układ kierowniczy. A tak podsumowując to wszystko, to uważam, że jest to świetne auto, bardzo dobrze się prowadzi, super dynamika. Dawno już tak mi żadne auto nie dało tyle radości, co to. Zawady to oczywiście te kierunkowskazy, który, do których nigdy bym nie mógł się przyzwyczaić w tej formie. Tak samo mógłbym poprawić jeszcze widoczność, też uważam, że to za bardzo przeszkadza. No i oczywiście sam wygląd wnętrza jest no, ponury i szary. A tak to naprawdę to było super doświadczenie jeździć tym samochodem.